Tą dzisiejszą Ewangelię można byłoby nazwać bardzo krótko. Potęga prawdy albo siła prawdy. Popatrzcie. Bardzo często my się boimy pomówień. Boimy się, że ktoś powie o nas coś złego i blado wypadniemy. A Jezus za każdym razem przypomina i mówi, ale prawdy nie ma się co bać. Przecież prawda jest ważniejsza. Prawdy należy poszukiwać, a nie przyjmować takiego lub innego kłamstwa. Prawda jest niemanipulowalna. Prawda to zgodność z rzeczywistością. Po drugie, gdzie należy szukać tej prawdy? Jezus nie pozostawia złudzeń i mówi, należy szukać w przeszłości. Należy szukać w drodze. I co więcej, same szukanie prędzej czy później do prawdy doprowadza. I co najważniejsze, największą siłą prawdy są fakty, a nie przeświadczenia. Stąd też proszę zauważyć jedną podstawową rzecz. Jako pierwszym Chrystus objawia się kobietom. Ktoś by mógł powiedzieć, no tak, bo kobiety są pobożniejsze. Niekoniecznie. W prawie rzymskim w tamtym czasie słowo kobiety nie mogło być pojmowane na serio. I skoro Jezus objawia się kobietom, to chce pokazać, że prawda sama z siebie jest ważniejsza, a nie to, kto tą prawdę podaje. Popatrzcie na nasze czasy. Dzisiaj każdy z nas nie szuka tego, czym jest prawda, tylko kto za tym stoi. I jest to droga donikąd, droga do unicestwienia. A dzisiaj Jezus, przychodząc do nas i mówiąc o sile prawdy, chce nam przypomnieć, jak ważną kwestią jest wiedza, nauka i żeby się nie dać zwieść.
To nie jest przypadek, że każdego drugiego dnia świąt Kościół przypomina o nauce, bo chce powiedzieć, że i zadać pytanie, co jest podstawą mojej wiedzy, mojej wiary? Wiedza? Doświadczenie? Czy tylko usłyszana relacja? Dziś, przychodząc do Kościoła w ten czas wielkanocny, zdajmy sobie też sprawę z potęgi prawdy, z jej siły i szukajmy tego, co prawdziwe, tego, co faktyczne i nie bójmy się pomówień i kłamstw, ale szukajmy tego, co może nas wyzwolić, czyli prawdy. Amen.